Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dawno mnie tutaj nie było, ale postanowiłam, że coś dla Was nagram i jestem. Będziemy się dzisiaj znowu malować. Taki dzienny, taki mój tak naprawdę codzienny ostatni makijaż, takimi ulubieńcami i też nowościami, więc mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodoba. Będzie tutaj też kilka trików, które robię, bo trochę ten makijaż na przestrzeni miesięcy się zmienił. Więc już nie będę przedłużać i pokażę Wam też kilka nowości, których używam i które mam. I co, pomalujmy się. Zaczynam ostatnio od takiej bazy. To jest Primer Highlighter Glow Booster. To jest Rimmel Multitasker Better Than Perfect. Ja ten produkt sobie tutaj otrzymałam i sobie go testuję. Możemy go stosować na trzy sposoby. Może to być właśnie primer, możemy go używać jako taki lekki, rozświetlający podkład, albo jako rozświetlacz już na podkład. Ja go używam jako primer, ponieważ on znakomicie rozświetla skórę. Nie używam go, nie stosuję go bardzo dużo, ale naprawdę wygląda super i robi taką naprawdę promienną cerę. Jak widzicie, ma taki super duży aplikator i ja go, jak widzicie, sobie tutaj nakładam na twarz i rozcieram dłonią. Zobaczcie, jak to błyszczy. Widzicie? Spod podkładu. Bardzo delikatnie, ale jednak jest widoczny ten glow. Też szybko się wchłania, więc super to wygląda. No i tak naprawdę już mam tak przygotowaną cerę. To będzie szybki film. Przygotowaną cerę i lecę z podkładem. Ostatnio jakby nie stawiam na jakoś super kryjące podkłady. Muszę w ogóle Wam nagrać znowu tą serię z wyzwaniem, ponieważ nagrałam go kilka miesięcy temu. W tym wyzwaniu był ten podkład między innymi Bourjois Always Fabulous. Trochę go zużyłam, tak, ale oczywiście mieszam, bo przez ten czas tego wszystkiego nie zużywałam, więc mam tutaj też mój Clarins, który jest naprawdę super, Everlasting. Mam tutaj też Rimmel, stosowałam też Glam Shop, wiecie, sobie troszeczkę tutaj żongluję, ale ostatnio w ogóle to połączenie jest ultra. To Wam bardzo polecam, czyli Erborian i Clarins, wygląda to mega, ale właśnie ostatnio postawiłam na coś takiego, coś lżejszego i właśnie to jest Erborian BB Cream. Uwielbiam go, na pewno go odkupię w pełnowymiarowej wersji, jak tylko ta miniatura mi się skończy. Uwielbiam, naprawdę ma piękny kolor, super konsystencja jest mega. I mieszam go z Yummy Skin Flawless, to jest podkład z AA, więc ja sobie tak to mieszam. Nakładam oba produkty, nie nakładam tego też dużo, robię sobie bardzo cienką warstwę, bo po co obciążać skórę niepotrzebnie.
O. Tak to wygląda na dłoni. Ja to teraz sobie wszystko tutaj pomieszam i nałożę. O. One też, te produkty mają takie lekkie, świetliste wykończenie, więc one też mi fajnie jakby współgrają z tą moją bazą z Rimmela. Tak wygląda twarz i teraz przyszedł czas na korektor. I tutaj jeśli chodzi o korektory, to też sobie mieszam, ale to będzie na inny filmik. Dzisiaj użyjemy sobie Rimmela, tego Multitaskera również. W ogóle Rimmel ostatnio super tę serię wypuszcza. On ma też wielką ten aplikator. Ja sobie robię dwie kropeczki, żeby sobie troszeczkę wykonturować jeszcze na mokro o buzię. Jadę sobie tutaj i tak naprawdę to tyle. Wszystko rozcieram gąbeczką i oczywiście <laughs> jakoś ostatnimi czasy stawiam na, wiecie, wyciąganie, lifting jednak twarzy, ale zobaczcie, dwie kropki i jaką mamy różnicę, nie? Super są te produkty i tutaj też staram się bardzo jechać wąsko, żeby jednak ten efekt tej kreski, tego liftingu tutaj sobie osiągnąć. Jak widzicie, widzicie? Trzeba sobie pomagać. Korektor mamy nałożony i teraz przyszedł czas na konturowanie. I tutaj jest pierwsza naprawdę bardzo mocna i widoczna zmiana w moim makijażu, ponieważ ja od kilku już miesięcy nie pudruję twarzy. Słuchajcie, nie pudruję. Kiedyś sobie nie wyobrażałam po prostu wyjść z domu z nieprzepudrowaną twarzą, bo miałam wrażenie, że mi to wszystko spłynie, że po prostu ten makijaż zaraz będzie niewidoczny. A tak nie jest, jakby działa to, ja mam też suchą skórę, więc nie obciążam za bardzo też tego makijażu. Ja bardzo się polubiłam z niepudrowaniem. Pudruję, powiem Wam czasem, no wiecie, ja pracuję przy biurku, więc często dotykam też tej twarzy, więc staram się pudrować na przykład brodę, żeby ten podkład, bo on się oczywiście ściera, kiedy dotykam twarz, żeby on nie schodził tak szybko lub okolice pod oczami, ale nie robię tego bardzo często, więc tutaj powiedzmy przypudrujemy sobie brodę. Nawet nie przypudruję sobie tego korektora, chociaż może korektor też sobie lekko przypudruję, chociaż on jest na tyle fajny, że on bardzo ładnie wygląda pod oczami. Więc mam tutaj, a w ogóle ten puder z Charlotte, ta miniaturka. Bardzo go lubię i delikatnie sobie tutaj tylko brodę przypudruję. No i zróbmy też pod oczami. To będzie taki troszeczkę <laughs> mocniejszy makijaż niż to, co robię na co dzień, ale zróbmy to.
I tak naprawdę to tyle, jeśli chodzi o pudrowanie. Więc teraz sobie wykonturujemy twarz na mokro. I do konturowania na mokro naprawdę używam różnych produktów, albo tych Belli, albo mam tutaj też z Eveline Choco Glamour, czasem też używam na sucho i nie boję się, że zrobię sobie plamy, więc to jest też spoko opcja. Dzisiaj sobie użyjemy tego Eveline'a, to jest Eveline Choco Glamour. O, lecę tutaj z bronzerem. Ma bardzo ładny kolor. To ja Wam od razu powiem, że zrobimy sobie bronzer Eveline'a, a róż zaraz potem nałożę sobie z Rare Beauty. Mam taką małą miniatureczkę w odcieniu Hope. Kupiłam ją ostatnio w Sephorze, teraz je kupicie za 69 zł, więc rozcieram to i nakładam róż, a rozświetlacz zawsze jest pudrowy. Róż też nałożony, jak widzicie, bardzo ładnie dziewczęco, promiennie, świeżo wygląda. No i teraz rozświetlacz, tutaj jakoś sobie cały czas używam albo tego Afektu, albo też z Irenki sobie używam tego rozświetlacza, jeśli chcę osiągnąć jakiś bardziej dzienny efekt, mniej taki mocny jak właśnie z rozświetlacza z Afektu. I on sobie tutaj szybciutko leci, nie za dużo, trochę na nos, żeby rozświetlić wszystko. I teraz przejdźmy do brwi. Miałam kilka miesięcy temu laminację, ale już <laughs> w niej niewiele niestety zostało. Brwi na co dzień, szczerze, jadę tylko żelem albo czymś koloryzującym i ostatnio właśnie znalazłam w swojej szufladzie ten Essence, to jest Trick and Wow, to jest Fixing Brow Mascara. Ona ma kolor, już Wam pokazuję. Ma wielką tą szczotkę, która mi się w ogóle tutaj rusza, więc wnioskuję, że ona zaraz wyleci. Ale lekko sobie ją tylko przeczesuję. Szczerze, mogłaby być trochę, ten kolor mógłby być troszeczkę ciemniejszy. Mam wrażenie, że taki jest troszeczkę za blond, ale daje radę. I tak naprawdę z moimi brwiami robię tylko tyle. Nie robię w sumie nic więcej, bo tak jak Wam mówię, liczy się rano czas, a ten mój dzienny makijaż też nie jest jakiś super taki, wiecie, rozbudowany. I teraz jeśli chodzi o oczy, bo o oczy albo oczy są różne. Jeśli mam chwilę, to właśnie sobie te oczy robię i mam taki, albo sobie robię, już Wam pokazuję, lubię ten efekt, bo lubię coś mokrego mieć na powiece i albo używam tej mojej, lubię mieć mokry efekt na powiece, na dzień, taki wiecie, świetlisty, nic takiego bardzo mrocznego, więc sobie stosuję te cienie w płynie. Tutaj jest jeszcze stary Bell, on już mi się trochę waży, on już jest taki, użyłam go ostatnio, ale tak miałam pewne wątpliwości, bo mam wrażenie, że on już mi tutaj wysechł, bo widzę w opakowaniu, że jest taki sobie, więc jego odstawiam, nie będę go używać, no bo coś się z nim dzieje, ale lubię połączenie. Tutaj mam taki ciemny, metaliczny Golden Rose z rozświetlaczem. Daję sobie rozświetlacz właśnie na powiekę i tutaj sobie wklepuję na przykład w zewnętrzny kącik ten Golden Rose. To też bardzo ładnie wygląda. Może w sumie możemy to dzisiaj zrobić, więc biorę sobie pędzel po rozświetlaczu i po prostu sobie tutaj nakładam tą resztkę na powiekę. Lecę po całej, widzicie, więc tutaj już coś błyszczy delikatnie. I jadę z tym Golden Rose, to jest Eye Glaze Liquid Eyeshadow w odcieniu, nie mam zielonego pojęcia, już Wam powiem, 08 Dusty Brown, więc mam tutaj ten odcień. On, jak widzicie, jest dość ciemny, ale bardzo ładnie błyszczy i ja po prostu na palec i tutaj w zewnętrzny kącik sobie wklepuję, jadę do środka, nie za wysoko, żeby też nie osiągnąć takiego, wiecie, ciemnego, mocnego efektu, ale żeby jednak było widać, że coś na tej powiece jest. Jak widzicie, jest naprawdę różnica. On też fajnie, szybko zastyga, utrzymuje się naprawdę cały dzień. Nie musimy się bać, że nam się coś tutaj zważy, więc jest naprawdę super. I jeśli chcę osiągnąć taki bardzo spokojny efekt, to zostawiam tylko to, ale mogę też sobie poszaleć trochę z tym Eveline'em. On jest znowu różowy i bardzo metaliczny, błyszczący. O, więc sobie jego nakładam. I też palcem wklepuję i łączę sobie na środku te dwa, o, cienie. I widzicie? Jest bardzo ładne, ponieważ ten ciemny jest taki mniej opalizujący, mniej odbijający światło, a wygląda to naprawdę bardzo ładnie, w zależności od tego, jak to światło pada. I tak naprawdę oczy mamy gotowe. I teraz przyszedł czas na rzęsy. Rzęsy uwielbiam, jak wiecie. I ostatnio stosuję dwie maskary. Tą z Bourjois, to jest ta Twist Up the Volume, więc możecie sobie tutaj przekręcić i Wam się wtedy ta szczoteczka, już Wam pokazuję, widzicie, skraca. To jest bardzo fajne. Ale ja też bardzo lubię tą maskarę z L'Oreala, ten teleskopik naprawdę jest super, więc dzisiaj ją użyję. Ale pamiętajcie, ona jest bardzo specyficzną, ma szczoteczkę, więc trzeba uważać, jakby trzeba się nauczyć jej stosować, bo może zrobić Wam <laughs> takie kuku.
Ja bardzo ją lubię i ja jadę po prostu, wiecie, tak ją wyczesuję, bo jeśli przytrzymacie i w jednym miejscu zrobicie, to Wam mogą zostać grudki i może być bardzo grubo, bo ona po prostu ma dużo tuszu w sobie, tam na dole, ale jeśli będziecie sobie jeździć i wyczesywać te rzęsy, to naprawdę efekt będzie super. Ok, i czas na usta. Jeśli chodzi o usta, to ostatnio naprawdę muszę Wam powiedzieć, że o nie dbam, bo mi <laughs> zaczęły pękać i bardzo mnie to irytuje, nie chcę tego i dbam o nie, dużo je, wiecie, smaruję błyszczykami i innymi rzeczami. W pracy mam błyszczyk z Clarinsa, który mi się w ogóle kończy, ale ostatnio kupiłam w Rossmannie Brush Up by Maxineczka ten błyszczyk. Chciałabym go Wam tutaj pokazać. On teraz jest w ogóle chyba na promce. Normalnie kosztuje 25 zł. Już Wam pokazuję, jak on wygląda. Tutaj mamy taki fajny aplikator. To jest w ogóle kolor, pięknie pachnie. I to jest w ogóle kolor troszeczkę bardziej różowy niż moich ust, ale nie bardzo i on tylko, wiecie, wydobywa błysk z ust i stają się one jeszcze lepsze. Więc bardzo ją lubię, bo nie zmienia mi też bardzo makijażu. Niewielka ilość i popatrzcie, jak te usta błyszczą, są takie uzupełnione, wypełnione i naprawdę wyglądają super. I muszę Wam powiedzieć, że to jest wszystko. Tak wygląda w większości mój dzienny makijaż. No, dzisiaj poszalałam trochę bardziej z tym okiem, czasem po prostu na oku nie ma nic. Dajcie mi znać, czy znacie któryś z tych produktów, czy może miałyście okazję testować ten multitasker. Ja jestem z niego naprawdę fajnie, bardzo zadowolona. Jak widzicie, buzia jest rozświetlona i mimo tego, że nie mam pudru na sobie, nie świecę się bardzo. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, czy więcej takich filmów o takiej makijażowej tematyce chcecie. No i co? Widzimy się, mam nadzieję, już niedługo w kolejnym filmiku. Pa, pa!